Ona mówi, no wie pan, błyskotliwą mam koleżankę, mówi, no bliżej mi do trzydziestu niż do dwudziestu. No a dokładnie ile? pięćdziesiąt. No a my mamy trzecią edycję.
W oceanie mają zębów pełen błysk. Meki ma w kieszeni majchę, <laughs> lecz kto widział jego błysk?
Und der Haifisch, der hat Zähne und der trägt er im Gesicht.
I na tej z wielu dróg, po co ci para nóg? I tak dotrzesz na pewno do końca. Niepotrzebny ci wzrok, żeby wyczuć swój krok. I nie musisz wciąż radzić się.
Proszę Państwa, nagroda, jak widać, cieszy się popularnością. Zresztą była wnioskiem naszych tutaj środowisk żeglarskich, abyśmy ją ustanowili, celebrowali te wydarzenia i te osoby, które w kolejnych latach osiągają sukcesy, krzewią ideę żeglowania i w Polsce, i w Szczecinie, ale myślę, że i w świecie, bo mamy się naprawdę czym pochwalić.
Dwudziestego pierwszego marca odszedł nagle członek kapituły, kapitan Janusz Charkiewicz. Świetny kolega, dobry żeglarz. Poproszę o minutę ciszy, uczcijmy jego pamięć.
Nagroda imienia Wyszaka. W kadrze. O, właśnie do mikrofonu.
Nagrodę Rejs Roku otrzymuje kapitan Mateusz Stodulski.
Wielkie brawa! Mateusz Stodulski. W swym rejsie dookoła świata żeglował tak, jak to robił kapitan Ludomir Mączka. Płynął nie dla wyczynu, ale aby zobaczyć świat, poznać ludzi i przeżyć piękną żeglarską przygodę. Dowodzona przez niego wyprawa odbyła się w latach dwa tysiące czternastym osiemnastym na jachtach Sputnik dwa i Sputnik trzy. Mamy tu całą rodzinę. Jego uczestnicy odwiedzili trzysta dwadzieścia pięć portów i kotwicowisk w dwudziestu czterech państwach, przepływając aż trzydzieści dwa tysiące czterysta mil morskich. W trakcie tego rejsu, jak widać, współtowarzyszyła mu rodzina, żona Karolina i syn Bruno. Wielkie brawa, proszę Państwa.
Gratulujemy serdecznie.
Proszę Państwa, to są dzieci, które zostały poczęte na rejsie, także gratuluję.
<laughs> Wielkie brawa.
Dzień dobry, bardzo miło mi was wszystkich widzieć. Pozwoliłem sobie zaprosić na scenę całą moją załogę, bo, bo bez niej ten rejs by się nie udał i by się w ogóle, w ogóle by nie miał sensu, bo całe założenie tej wyprawy było takie, żeby to był rejs rodzinny, żeby to był rejs przygodowy i żeby, żeby można było sprawdzić i przekonać się na własnej skórze, czy jest możliwe połączyć życie rodzinne z życiem na morzu przez kilka lat. I jest to jak najbardziej możliwe. Uważam, że każdy, kto ma trochę odwagi i trochę chęci, może do czegoś takiego dokonać. Dziękuję.
Dziękujemy. Nagrodzimy osobę, która już za chwilę uzyska tytuł Żeglarz Roku dwa tysiące osiemnaście.
Kapitan Szymon Kuczyński.
Szymon Kuczyński to pasjonat żeglarstwa wyczynowego, pomysłodawca i główny organizator projektu Zew Oceanu, w ramach którego realizuje wyprawy żeglarskie małymi jachtami. W dwa tysiące osiemnastym roku w miniaturowej łódce Atlantic Puffin samotnie opłynął świat dookoła bez zawijania do portów.
Ja Szymona nie zastąpię, bo nikt go nie zastąpi, ale prosił mnie jako klubowy kolega z Jacht Klubu Kamień Pomorski o odbiór nagrody. Ja oczywiście w imieniu Państwa mu ją przekażę, jak tylko to będzie możliwe. Niestety obowiązki zawodowe nie pozwoliły mu pogodzić tych, tych dwóch wydarzeń i jak tylko to będzie możliwe, przekażemy mu. Szymon, dziękuję.
<laughs> Przed nami nagroda Regatowiec Roku, nagroda imienia kapitana Kazimierza Kuby Jaworskiego.
Very difficult regatta. Uh, we are exhausted but satisfied. Very different conditions over the last few days. First day without wind at all, when we were racing in the center.
Państwa, regatowym żeglarzem roku decyzją kapituły został Jakub Rodziewicz.
Wielkie, większe brawa, proszę Państwa. To Jakub w poprzednim wcieleniu być może. W plebiscycie sportowym, jeszcze dodam, Kuriera Szczecińskiego uznany został za odkrycie sportowe roku dwa tysiące osiemnastego, kandydat do startu w Igrzyskach Olimpijskich w Tokio dwa tysiące dwudziestym. Reprezentuje klub sportowy Sejk Pogoń Szczecin. Poprosimy o wręczenie nagrody. Proszę bardzo.
Ja chciałam bardzo podziękować w imieniu Jakuba. On w tej chwili jest na zgrupowaniu na Majorce. E, ciężko trenuje i tak jak
Nagrody Popularyzator Żeglarstwa, nagroda imienia kapitana Kazimierza Haski. The winner is...
Proszę Państwa, to jest bardzo ważna nagroda. Z ogromną przyjemnością Wręczę mojemu klubowemu koledze Zenonowi Szostakowi.
Wielkie brawa. Oczywiście czekamy.
Dam radę.
<laughs>
Ale Państwo również czasami y, czytają, bo to jest do czytania, zeszyty żeglarskie, bo za to jest ta nagroda.
Państwa, przed nami nagrody Kota Umbriagi. Przypomnę, że patronem tej nagrody jest kot żeglarz, który żył w Szczecinie na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku. To postać historyczna, która była bohaterem wielu opowieści żeglarskich. Umbriaga żeglował ze studentami Akademickiego Związku Sportowego na jachtach Tuńczyk i Biały Słoń po Morzu Dąbskim.
Nagrodę bardzo sympatyczną dla sekcji żeglars- żeglarskiej Młodzieżowego Domu Kultury w Stargardzie.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Ja jeszcze tylko dodam, że w roku dwa tysiące osiemnastym zdobyli oni w klasyfikacji młodzieżowej Puchar Ziem Zachodnich w narodowej klasie Omega Sport i Standard. Zgadza się? Zgadza się, załogo. <laughs> Jej wychowankami było wielu wybitnych żeglarzy i kapitanów. Zdobywali oni tytuły mistrzów Polski i uczestniczyli w bardzo dalekich rejsach po morzach i oceanach. Czy zgadza się? Tak jest, załogo. Proszę o przekazanie nagrody. Brawa!
Ja jedynie chciałbym podziękować właśnie za tą nagrodę i czujemy się bardzo, bardzo wyróżnieni, dlatego nie powiem nic więcej. Dziękuję bardzo.
Ja dopowiem. Naprawdę dziękujemy, bo tu nie chodzi o nas. Tu chodzi o sekcję żeglarską L K S Pomorze, która od pięćdziesiątego dziewiątego roku działa i kształci żeglarzy.
Czas na Nagrodę Kulturalną Żeglarskiego Szczecina. Nagro-
Nagroda Kulturalna Żeglarskiego Szczecina trafia do Katarzyny Wolnik-Sajna.
Wielkie brawa! Komentuje osiągnięcia zachodniopomorskich żeglarzy oraz ludzi morza. W swym
Kiedy usłyszałam, kto jest nominowany, to ja myślę, że ta nagroda należy się wszystkim tym, którzy doceniają i znajdują w kulturze morza to, co jest bardzo wartościowe, a jest. Żeby chcieć to poznać, trzeba do tej kultury sięgnąć, a żeby do niej sięgnąć, trzeba znaleźć takie przestrzenie, żeby ją prezentować. I tego Państwu i sobie życzę.
A przed nami wydarzenie żeglarskie.
Cieszę się bardzo. Regaty C S Botów.
Tak? Pięknie. Regaty Cesbotów, proszę Państwa. Oto laureat. Zapraszam serdecznie. Coś chyba ten mikrofon nie działa. Chyba do tamtego mikrofonu.
Chyba, chyba tak, chyba tak. Cieszę się bardzo. Ich freue mich sehr, dass ich gerade diesen Preis an Sie übergeben kann.
Ja?
Also er geht in gute Hände, zu den C-Booten.
Dankeschön.
Ich hoffe, ich hoffe eines Tages.
Vielen, vielen lieben Dank. Aber ich bin, äh, ich bin der Bürgermeister der Gemeinde Ostsee-Bad Wustrow, die äh, jedes Jahr diese Zeesboot-Regatta als Weltkulturerbe auch mit durchführt. Und äh, wir erreichen auch langsam internationales Publikum. Und ich bin natürlich total begeistert, dass ich hier heute diesen Preis mit nach Hause nehmen darf. Ja? Vielen, vielen lieben Dank. Thanks a lot.
Jako burmistrz gminy, która zawsze też współorganizuje właśnie te regaty, bardzo się cieszę i jestem bardzo zaszczycony, że mogę tę nagrodę przejąć tutaj, przyjąć w moje ręce. I muszę powiedzieć, że regaty są coraz większe, coraz bardziej międzynarodowe. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
A teraz, proszę Państwa, nagrody Młody Żeglarz Roku.
Z ogromną przyjemnością Filip Miłoszewski.
Zapraszamy Filipie na scenę w Morzu Zachodnim. Uczestnik Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, Pucharów Europy, Mistrzostw Polski, reprezentant Uczniowskiego Klubu Sportowego Barnim Goleniów, złoty medalista Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Żeglarstwie dwa tysiące osiemnaście. Wielkie...
Nie mam za dużo do powiedzenia, chciałem po prostu bardzo podziękować, e, w szczególności mojemu trenerowi, a chyba najbardziej rodzicom. Dziękuję.
Wspaniale. Przed nami trener roku, nagroda imienia Teodora Czarneckiego.
The winner is Robert Siluk.
Robert Siluk, proszę Państwa, obecnie trener kadry narodowej w klasie Laser Standard. Od dziewięć... Proszę Państwa, żeglarska nagroda specjalna. Do tego wyróżnienia zgłoszono szesnastu kandydatów. Było między innymi Centrum Żeglarskie w Szczecinie, które prowadzi od wielu lat polsko-niemiecką współpracę osób niepełnosprawnych intelektualnie. W roku dwa tysiące osiemnastym realizowało ono projekt Taniec pod żaglami, część druga, a jego celem była edukacja morska i integracja społecznej młodzieży niepełnosprawnej.
To zdziwiło mnie to, jak to wszystko będzie wyglądać, jak, jak będziemy tutaj spać, jak jeść, jakie jedzenie będzie.
Czy będziemy pływać, czy odwiedzać jakieś różne miejsca. No i tak się zdarzyło, że, się, to, że szliśmy, pływaliśmy, okej, jest.
Also mir gefällt es hier am besten, dass wir viel segeln tun, viel Sport machen, viel tanzen. Das ist ja eben Leistungssport. Aber was mir wirklich am besten gefällt, ist ja das Segeln, das Rudern.
Peter Dorlein.
Wielkie brawa. Zapraszamy po odbiór nagrody pana Tima. Serdecznie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Peter zajmuje się historią holenderskich łodzi rybackich typu Boter.
W imieniu Petera Dorleina chciałbym podziękować za tą wyjątkową nagrodę. E, on e, nie mógł przyjść z powodu, że jego żona chorowała nagle.
Przed nami nagrody imienia kapitana Ludomira Mączki.
Proszę Państwa, ta nagroda trafi w ręce pana Macieja Krzeptowskiego.
Znak obecności Rzeczpospolitej Polskiej na morzach i oceanach świata, dowód osobistej odwagi oraz symbol najwyższej wartości. I przede wszystkim współtwórca Alei Żeglarzy w Szczecinie. Wielkie brawa.
Ja nie, nie wiedziałem, że to się tak skończy, wsiadając z Ludkiem na Marię, że będę trzymał statuetkę Ludka, ale to jest właśnie życie, że wsiadamy na łódkę i później powoli z tej łódki wysiadamy. Bardzo, bardzo dziękuję.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Zapraszamy wszystkich laureatów do nas na scenę.